Pierwszy zbiór malin większych rodzajów. Nie wiem, czy miseczka wystarczy, bo malin jest troszeczkę sporo w tym roku. Zbieram tylko takie jak nawet takie stare, jak tu. Takie maliny się nie nadają. Zobaczcie, jakie różnice. One zostawią, zrzucam, żeby się młode łodyżki były na następny rok. A tutaj jeszcze więcej kilku rodzajów malin. Jest to pozbierania. Tutaj trochę więcej malin będzie uzbieranych. Ten się nie nadaje. Albo były to te maliny do jedzenia, albo na sok malinowy będę robił w tym roku. Znowu. Bo powiem wam, że tych malin jest bardzo sporo w tym roku. Najwięcej chyba od żółtych. Bo żółtych chyba już nie ma w ogóle, nie pamiętam. Ale pozbieramy wszystkie maliny te, żeby nie zostały nic. Bo mają być deszcze też, ma być cieplutkie i deszcze mają być. Nie wiem, czy malin przypadkiem też nie rozwali.
Widzimy się, jak pozbieram maliny. Będzie cała miseczka, połączy się z powrotem. <clears throat> Tak jak mogę wam powiedzieć, najlepiej kupować maliny nie ze sklepu, tylko osoby, które mają takie małe ogródki, maliny swoje, od rolników. Bo są takie maliny bez chemii i są lepsze w smaku. A w sklepie kupujecie, niektóre osoby jak tak kupują to w tak samo w truskawkach sporo chemii dają do truskawek. Niektórzy hodowcy. A tak od rolnika macie świeże, a to są maliny. Jecie ładniutkie. Powiem wam, że będzie mega sporo zbiorów z tego jednego rzutu teraz, z maliny. Tyle było tam do roku. Została jeszcze druga połowa prawie taka do zebrania. W następnym roku będzie troszeczkę więcej malin, bo mam w planach sobie te maliny powiększyć o kilka razy więcej, żeby było ich na podwórku. Drugą rzeczą jest to, że u mnie maliny się nie marnują za bardzo, bo spo, bardzo szybko albo zużywamy takie maliny, albo, albo udaje nam się rozstać jak co roku. Pozbierałem dwa lata temu maliny, zbierałem, uzbierałem całe wiaderko pięć litrów. I to weźmiemy tutaj taką jedną. W ogóle malin jest mega sporo. W tym roku, wiecie, są takie malutkie do zbiorów. Pozbieramy też te mniejsze. Tutaj nie. Tak wygląda. Pełna miseczka malin prawie.
Z malinami przechodzimy na drugą stronę. Jak u mnie widać, troszeczkę tak bokiem pokazuję. Coś mi się rośnie. Ale czy tutaj coś będzie jakieś owoce? Jest jedna sztuka malinki jeszcze. Jedna została tutaj. To jest zbiór zabrania. I ostatnia malinka. I takim zbiorem mamy pełną malinę. Pełną miseczkę malin.